Krzysztof Hildebrandt podczas ostatniej czerwcowej sesji otrzymał absolutorium za dwa tysiące piętnasty rok. Za przyjęciem absolutorium opowiedziało się osiemnastu radnych, zaś troje wstrzymało się od głosu. Nikt nie był przeciwny. Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu za ubiegły rok, a Komisja Rewizyjna stwierdziła, że prezydent, realizując zadania związane z wykonaniem budżetu, kierował się zasadą celowości, legalności, rzetelności i oszczędności w gospodarowaniu środkami publicznymi. Ulica Brzozowa nieopodal wejherowskiego cmentarza została gruntownie zmodernizowana. Jej wygląd nieco odbiega od pozostałych. Pozbawiona jest wysokich krawężników, choć wszystko tworzy harmonijną i estetyczną całość.
Więc chcieliśmy, żeby ten charakter taki unikalności tej dzielnicy zachować. Ulica Brzozowa jest takim przykładem, zupełnie inaczej zrobiona.
Każdy z mieszkańców ma wytyczone miejsce do parkowania, natomiast przed domami zachowano fragment zieleni. W ramach inwestycji przesunięto słupy oświetleniowe. Przebudowano też osiemnaście studzienek kanalizacyjnych, żeby zlikwidować problem zalewania ulic podczas obfitych opadów. Koszt całkowitej modernizacji wraz z oświetleniem i kanalizacją wyniósł niespełna czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejny odcinek promenady wzdłuż ulicy Sobieskiego w Wejherowie został oficjalnie otwarty. Inwestycja to kolejny etap rewitalizacji śródmieścia Wejherowa. Związana jest ze zmianą przestrzeni oraz poprawą funkcjonalności i estetyki ulicy Sobieskiego w Wejherowie. Modernizacja obejmowała odcinek od Parku Kaszubskiego do budynku Zespołu Kuratorów, dawny budynek Ksiąg Wieczystych przy Sądzie Rejonowym.
Nie tylko wymieniamy nawierzchnię, ale przede wszystkim znowu ta kanalizacja deszczowa, która jest tak ważnym tematem i który ja zawsze podkreślam. Po drugie oświetlenie i oczywiście ta mała in-, e, architektura, e, na przykład ławeczki, która jest bardzo potrzebna.
Remont obejmował odcinek około trzystu metrów, a jego koszt wyniósł ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.